Ale ja pierdzielę, biedna kobieta, ona wszystko pożera.
Dwa są.
Wiesz co, ja muszę tutaj...
O kurczę.
Widzisz? Pokazał ci. A tak.
Bo to jest łosza z młodym.
Uciekajmy. O kurde.
<laughs>
Ale może pokrzyczmy na nią trochę, nie?
Z łoszą? Nie, nie. No niech se je te jabłka na zdrowie.
No ale ona je wyżera inne rzeczy. Ja wciąż mam tu, przepraszam, nasrane tu tutaj mam.
Słuchaj, moim zdaniem, dopóki ona je te jabłka, nie wcina naszych krzaków, to jest wszystko.
Jak to nie? A obrabia mi ten, aronię.
No w tej chwili generalnie filmuję tyłek łosia.
A to jest młodym, nie?
Tamten.
No, ona jest młodym ta i tak na nas pchnęła.
No tak.
Poszła.
Mama, nie strasz jej teraz.
Nie,
Jak się zdenerwuje i
Ale zobacz, co on
one się nie
cię zaatakuje.
jej popatrz, co on jej tam załatwia.
boją nas, ty.
Azalia albo rododendrony, jakieś krzewy załatwia.
Słuchaj, one się nas po prostu nie boją.
No właśnie.
Możemy się tu krzyczeć, hukać i wiesz, one mają to gdzieś, no.
Ale ja to jestem zachwycona, pierwszy raz widzę łosia dzikiego.
Ale widzisz, ona może zaatakować skubana tu do nas nawet.
Może.
Oczywiście. I to w 5 sekund.
Bo tylko żeby samochodów nie pouszkadzała.
Ale jaki ten łoszak jest śliczny. Dziewczyna. Nie?
Ola, ona teraz nie da rady przejść, my musimy się zapakować i jechać, bo ona nie da rady tu przejść.
A nie, chłopak.
I można zjeść i po samochodzie.
Ale numer. To jest ta przygoda.
Ale czad.
18, nie?